Czyli to zaczęliśmy?
No zaczęliśmy. Jesteśmy już od dawna na YouTube, ale zaczynamy.
Dobra. Okej, no to skoro jest już 15, jesteśmy już oficjalnie na żywo, no to możemy zacząć kolejny wykład z cyklu Matematyka wokół nas, który może nie będzie stricte matematyczny, ale postaram się, żeby troszkę liczenia było, ale przede wszystkim, żeby Was zaciekawić. No a wykład będzie dotyczył, zgodnie z zapowiedzią, odpowiedzi na pytanie, dlaczego nie należy zbliżać się do krawędzi peronu. Aha, muszę tutaj ustawić kursor pewnie.
Zabierz sobie już tam.
Nie wiem jak.
Myszkę weź.
Myszką?
Już możesz. Musisz sobie przejechać na swój ekran.
Ale... A, już działa. Dobra.
Działa.
I mamy znak stopu, który informuje nas, że pod żadnym pozorem nie możemy zbliżać się do krawędzi peronu. Na pewno taki znak widzieliście albo słyszeliście komunikat. No i teraz, czy zastanawialiście się właściwie, co takiego niebezpiecznego może nas spotkać, jeśli podejdziemy za blisko tej krawędzi? No, oczywiście możemy wpaść pod pociąg i to jest taki najczarniejszy scenariusz, ale o tym nie będziemy mówić. Czy są jeszcze jakieś niebezpieczeństwa, które wynikają z tego, że ten pociąg rozpędzony wjeżdża na stację i coś tu się może złego wydarzyć? No, może część z Was odpowie, po ankiecie wstępnej, którą już przeprowadzałam wśród słuchaczy przed tym wykładem, padły odpowiedzi, że możemy zostać odepchnięci i przewróceni przez nadjeżdżający pociąg. No bo on wjeżdża, jest pęd powietrza, no i ten pęd powietrza może nas rzeczywiście odepchnąć. Czy to jest prawda? No właśnie, jest zupełnie odwrotnie, ponieważ nie możemy zostać odepchnięci, a wręcz wciągnięci pod taki nadjeżdżający pociąg. Czy to jest intuicyjne? No właśnie, chyba nie do końca, no bo jak to, prawda? No to niemożliwe, no jak to wessani? Musimy to sprawdzić. No oczywiście nie radzimy tego sprawdzać doświadczalnie, na pewno nie w takiej wersji, ale możemy wykonać bezpieczną wersję tego eksperymentu, co polecam Wam zarówno teraz, przed ekranem i ja też postaram się to zrobić. Mamy dwie kartki papieru, ja mam takie dwie kartki tutaj, nic specjalnego. No i ustawiamy te kartki w dość niewielkiej odległości od siebie i będziemy w te kartki dmuchać. Zanim ja to zrobię, no to oczywiście musimy się tutaj założyć, co się stanie, no bo czy te kartki się od siebie oddalą, czy te kartki się do siebie przyciągną. Teraz jest chwila na zastanowienie, możecie obstawiać. No a ja już przechodzę do eksperymentu. Uwaga, kartki blisko siebie. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że to dobrze widać. No ale widać, że za każdym razem te kartki się do siebie przyciągały.
No dobrze, wiemy już, co się stało. Mam nadzieję, że obstawiliście dobrze już po slajdzie jeszcze poprzednim, a jeżeli nie, to naprawdę radzę Wam się założyć z kimś. Wiemy już, co się stanie, więc super. No ale teraz pora zrozumieć, dlaczego tak jest i z czego to wynika. No dobra, to jedziemy. Rura. Co tu robi rura? Spokojnie. To wszystko do czegoś zmierza. Wyobraźmy sobie taką piękną rurę, przez którą płynie woda. I ta rura nie jest jednorodna, ona napotyka pewne zwężenie na swojej drodze. I teraz możemy sobie zadać tutaj kilka pytań dotyczących wody w tej rurze. Co się z nią dzieje? Czyli w którym miejscu ta woda płynie szybciej i czy w ogóle ona zmienia swoją prędkość? Co się dzieje z ciśnieniem wody w tej rurze? No ale przede wszystkim rzecz, która nas tu będzie najbardziej interesowała, to jaka wielkość nie ulega zmianie. No i teraz sięgamy pamięcią do lekcji fizyki albo do wiedzy ogólnej. No i taka rzecz, która się nie zmienia w przyrodzie. Oczywiście to jest energia. Tak, wszyscy na pewno słyszeli, pamiętają coś o zasadzie zachowania energii, że jest to jedna z wielkości, która faktycznie pozostaje niezmienna. No dobra, no to kolejne pytanie, jaką energię ma woda w tej rurze, a właściwie jaka energia będzie nas w tym przypadku interesowała, bo tych energii jest sporo, to też pewnie wiecie, ale nas będą interesowały dwie konkretne. Energia kinetyczna, dlatego że ta woda płynie, więc się porusza, czyli energię kinetyczną na pewno ma. No i energia chaotyczna, bo cząsteczki wody, takie już mikroskopijne cząsteczki, każda cząsteczka wody porusza się właśnie w sposób chaotyczny. Tymi dwoma energiami będziemy się zajmować i na ich podstawie spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie postawione w początku wykładu, bo to wszystko do tego zmierza, wbrew pozorom. No to lecimy. Zaczynamy od energii kinetycznej i w tym celu znowu weźmiemy sobie model rury, tylko już troszkę uproszczony, nie taki ładny niebieski z bąbelkami, żeby tu lepiej było na nim widać to, co chcę Wam pokazać. Zaznaczyliśmy sobie jasnym kolorem taki fragment cieczy, który ma tę samą masę. Widać, że on jest tutaj po lewej stronie i po prawej. To jest ta sama masa cieczy. No i tę masę wyrażamy jako iloczyn gęstości, czyli ρ i objętości tego fragmentu cieczy. Na razie nic nowego, nic skomplikowanego. No dobra, każdy z fragmentów w tej cieczy sobie płynie, więc ma jakąś prędkość, zatem również posiada energię kinetyczną. Wyrażaną już znanym przez Was wzorem, energia kinetyczna, czyli mv kwadrat przez 2. No i teraz jak my te dwa wzory ze sobą połączymy, czyli wstawimy m w miejsce m w energii kinetycznej, no to otrzymamy taki piękny wzór na energię kinetyczną, ρ, V duże, czyli objętość, V małe, czyli prędkość do kwadratu, podzielone przez 2.
No i ten wzór sobie zapamiętamy, bo on nam się zaraz przyda dalej. Skoro mamy już energię kinetyczną, no to przechodzimy do energii chaotycznej. Znowu weźmiemy sobie uproszczony model rury z wodą. Znowu mamy ten sam jasno zaznaczony fragment cieczy, tylko tym razem przyjrzymy się bliżej, co się dzieje wewnątrz tej cieczy, czyli troszkę powiększymy sobie jakiś obszar tego fragmentu. No, wiemy, że tam są cząsteczki wody, które poruszają się w sposób chaotyczny. No więc skoro one się tak poruszają w ten chaotyczny sposób, to możemy sobie wyobrazić, że one uderzają w ścianki, w ograniczenia tego naszego obszaru, który sobie tutaj zaznaczyliśmy, uderzają w te ścianki z jakąś siłą. No to mamy siłę, wiemy już skąd inąd, że ta siła jest w każdym miejscu taka sama. To wynika z prawa Pascala, jeżeli pamiętacie z lekcji fizyki. No więc jeżeli te cząsteczki uderzają z jakąś siłą w ścianki tego obszaru, czyli one działają jakąś siłą na powierzchnię. No więc wywierane jest jakieś ciśnienie przez te cząsteczki cieczy w tej rurze. No i jeżeli to ciśnienie jest wywierane zgodnie ze wzorem P równa się F przez S, no to możemy sobie ten wzór przekształcić na potrzeby dalszego rozważania i wyznaczyć właśnie tę siłę, z którą te cząsteczki tutaj nam uderzają. I to jest iloczyn ciśnienia i powierzchni, na którą one działają. No dobra, po co to wszystko? No teraz wyobraźmy sobie, że my ten fragment po prawej stronie, akurat taki wzięłam i go tutaj Wam wyciągnęłam z tej rury. Wyobraźmy sobie, że my go chcemy spłaszczyć, że my go chcemy pozbawić tej energii, czyli tak jakby ścisnąć do nieskończenie małych rozmiarów, tak jakbyśmy chcieli go zniknąć, czyli sprawić, że on w ogóle przestanie mieć energię. No to żeby go ścisnąć, my musimy właśnie taką siłą F, jaka tu jest wyliczona, musimy działać na ten obszar z obu stron, no i musimy tą siłą działać na jakiejś drodze. Jakiej drodze? Ano w naszym przypadku tutaj to jest droga S2, czyli długość tego fragmentu. No dobra, no to jak my ściskamy nasz fragment, czyli działamy jakąś siłą na jakiejś drodze, no to wykonujemy pracę, ponieważ praca jest to iloczyn siły i przesunięcia. No to teraz podstawmy sobie za siłę właśnie to, co przed chwilą wyliczyliśmy, czyli iloczyn ciśnienia i powierzchni. No to już dostajemy inną postać wzoru, ciśnienie razy pole powierzchni razy droga. No a jak się przyjrzymy bardziej, to co to jest pole powierzchni razy droga? Czyli na naszym rysunku tutaj S2 duże razy S2 małe. No to jest nic innego jak objętość tego fragmentu cieczy.
Ok, skoro już wiemy, że taką pracę musimy włożyć, żeby pozbawić nasz fragment tej energii, no to możemy zapisać równość, że właśnie ta praca jest równa energii chaotycznej tego fragmentu. Czyli energia chaotyczna może zostać wyrażona wzorem ciśnienie razy objętość. I to jest kolejna wielkość, która przyda nam się do dalszego rozważania. Czyli tak, podsumujemy to, co już do tej pory zrobiliśmy. Mamy naszą piękną rurę z oznaczonymi prędkościami, wymiarami. No i wiemy, że każdy z tych fragmentów ma energię kinetyczną, którą policzyliśmy dwa slajdy wcześniej, i energię chaotyczną. Jak to zbierzemy wszystko razem, no to dostajemy całkowitą na potrzeby tego rozważania, bo to oczywiście nie jest całkowita, całkowita energia tej wody, ale na potrzeby tego rozważania uznamy, że tak jest, dostajemy po prostu sumę tych dwóch energii, kinetyczną i chaotyczną. Jak te wzory podstawimy, mamy już jakąś wielkość. Popatrzymy, co tu się jeszcze powtarza. Ano powtarza się objętość, wyciągniemy sobie ją pięknie przed nawias i mamy jakiś, wydawałoby się już prawie końcowy wzór. Czy to nas do czegoś prowadzi? No dobra, lecimy dalej. Pamiętamy, że energia musi być zachowana, zgodnie z zasadą zachowania energii. No to oznaczałoby, że ten czynnik cały musi pozostać niezmienny podczas przepływu wody w rurze. Zatem możemy to zapisać sobie tak bardziej naukowo, powiedzmy, że objętość razy ten nawias musi być stały, czyli konstans. Taki to jest skrót. No dobra, skoro woda jest nieściśliwa, a też wiecie już pewnie z lekcji fizyki, że wody raczej ścisnąć się nie da, no to objętość podczas tego przepływu cały czas będzie taka sama, czyli ona nie ulega zmianie, czyli tak naprawdę ona również jest stała. No więc dochodzimy do wniosku, że tylko i wyłącznie ten czynnik w nawiasie jest czymś, co tutaj się zmienia, zarówno ta energia kinetyczna, jak i ciśnienie. No i to musi pozostać stałe. Doszliśmy już do bardzo ciekawego wniosku i do czegoś, co nazywane jest prawem Bernoulliego. Z tym prawem spotkacie się pewnie w liceum, a może nawet trochę później, ale na pewno coś tam słyszeliście już o tym nazwisku, a jak nie, no to jest to prawo, które jest tak naprawdę chyba najważniejszym prawem w fizyce płynów. No dobra, w fizyce płynów, super, wszystko to jest ciekawe i na pewno rozumiecie, o co chodzi, ale czy my nie mieliśmy mówić o powietrzu i o dmuchaniu w kartki, o jeżdżącym pociągu? No mieliśmy. Ale płyn to w języku fizyki nie tylko ciecz, ale również gaz. No i teraz wszystko jest w porządku. Ja Was tutaj nie oszukuję, ani nie próbuję nagiąć rzeczywistości na potrzeby tego wykładu. Wszystko jest ok.
Prawu Bernoulliego podlegają płyny, czyli zarówno ciecze, jak i gazy. No to skoro wszystko jest w porządku, no to zapytamy się, co z tego wynika w takim razie. No bo już jesteśmy bardzo blisko rozwiązania naszej zagadki, co z tym pociągiem i dlaczego on jest taki niebezpieczny. Przyjrzyjmy się jeszcze raz naszej wielkości, naszemu prawu Bernoulliego i zobaczmy, co my tutaj, jakie wielkości podczas tutaj w tym równaniu mogą się zmieniać. No jest to prędkość i jest to ciśnienie. No to teraz co się musi dziać, żeby ta wielkość pozostała niezmienna, żeby ona była stała? Jeżeli prędkość rośnie, rośnie nam cały ten czynnik po lewej stronie, no więc ciśnienie automatycznie musi maleć. Również na odwrót, jeśli ciśnienie maleje, to prędkość musi rosnąć, także to jest spełnione w obie strony. No i teraz jeżeli prędkość maleje, cały ten czynnik maleje, no to ciśnienie musi rosnąć. I w drugą stronę działa to tak samo. Jesteśmy już coraz bliżej. Mamy główny wniosek, jaki wynika z tego prawa Bernoulliego. No to wróćmy teraz do naszego eksperymentu z kartkami i spróbujmy wyjaśnić w oparciu już o to prawo, co tu się stało i dlaczego tak się stało. No to co, zaczęliśmy dmuchać w kartki, więc prędkość powietrza między kartkami wzrosła, no bo nasz podmuch był taki solidny. No więc zgodnie z tym, co powiedzieliśmy chwilę temu, ciśnienie powietrza między tymi kartkami zmalało. No a ciśnienie na zewnątrz kartek, nic się z nim nie stało gwałtownego, no więc na skutek tego dmuchnięcia ciśnienie powietrza wewnątrz kartek było mniejsze niż ciśnienie na zewnątrz, no zatem już teraz logiczne wydaje się, że te kartki po prostu musiały się przyciągnąć, bo z zewnątrz działała na nie większa siła niż w środku. No jeżeli to jest już dla Was jasne, no to myślę, że sami sobie odpowiecie na pytanie, co z pociągiem i teraz już rozumiecie, o co tu chodzi. No ale wróćmy jeszcze na chwilę do tego pociągu. Wyobraźmy sobie śmiałka, który stoi na peronie i wjeżdża rozpędzający pociąg na ten peron. No to co się dzieje z powietrzem między człowiekiem a pociągiem? No powietrze porusza się szybciej, no bo pociąg ciągnie za sobą to powietrze. No więc ciśnienie w tym miejscu się obniża. Zatem z tej strony działa mniejsza siła na tego człowieczka niż z zewnątrz, ze strony tej tutaj prawej, czyli nie ze strony pociągu, ponieważ tu ciśnienie jest wyższe. No i co się może stać? Człowiek może zostać wręcz wessany pod ten pędzący pociąg. I to jest właśnie takie niebezpieczne. Jeżeli już bardzo będziecie chcieli zrobić ten eksperyment, i zobaczyć, czy to tak się dzieje. Wystarczy, że będziecie mieli szalik albo dziewczyny o długich włosach mogą zauważyć, że rzeczywiście podczas wjazdu pociągu czy pociągu metra na peron, rzeczywiście te szaliki czy włosy są wciągane pod pociąg. Ale to jest jedyna wersja eksperymentu, którą możecie przeprowadzić. No dobra, wróćmy na chwilę do tego pierwszego slajdu, no bo tam zadaliśmy sobie pytanie, jakie to niebezpieczeństwo może komuś grozić. No i wręcz takie intuicyjne wydawałoby się, że to będzie zupełnie odwrotnie niż jest w rzeczywistości. I jeżeli ktoś z Was najpierw odpowiedział, że możemy zostać odepchnięci, to wcale nie był w mniejszości, ponieważ to prawo Bernoulliego, o którym mówimy, na skutek takiego błędnego rozumowania zostało wręcz nazwane paradoksem hydrostatycznym. Czyli bardzo dużo ludzi intuicyjnie myśli, że będzie zupełnie odwrotnie i tak naprawdę nie ma w tym nic złego, ale ważne jest to, żeby zauważyć, że tak nie jest, zastanowić się dlaczego, no i spróbować to zrozumieć. Mam nadzieję, że teraz już to rozumiecie i jest to dla Was jasne, ale wnikliwy słuchacz powie, no dobra, wszystko spoko, ale nie odpowiedzieliśmy na dwa pytania, które zostały postawione tutaj podczas tego wykładu. Zastanówcie się chwilę i pomyślcie, czy wiecie, które to były dwa pytania, jakie jeszcze wątpliwości nie rozwialiśmy. Wróćmy do naszego pięknego rysunku z niebieską, kolorową rurą, od którego zaczęliśmy nasze rozważania. No i tam postawiliśmy trzy pytania. Jaka wielkość nie ulegnie zmianie? I od razu powiedzieliśmy sobie, że to jest energia, ale nie wiemy, w którym miejscu woda płynie szybciej i jak zmienia się ciśnienie w tej rurze. Nie wiemy jeszcze, no bo czas to wyjaśnić. Wyjaśnienie nie jest zbyt skomplikowane. No, weźmy sobie jeszcze raz tę rurę uproszczoną i przyjrzyjmy się znowu jasnym fragmentom cieczy. Ta sama objętość wody, zaznaczona tutaj na różowo, musi w tym samym czasie pokonać różne odległości. No bo po lewej stronie ta odległość jest krótsza, a po prawej dłuższa. No więc już chyba wiecie, jak to jest. Skoro w tym samym czasie ten drugi fragment cieczy musi pokonać dłuższą odległość, no to znaczy, że musi przyspieszyć. Czyli jeżeli napotyka zwężenie, to musi przyspieszyć. No to co się dzieje z ciśnieniem? Skoro prędkość rośnie, to ciśnienie maleje. Zatem jeżeli przyjrzeliście się nawet poprzednim slajdom, to widzieliście, że te strzałeczki były już tutaj zaznaczone różnymi długościami, a teraz już wiecie, że to nie jest żaden błąd w oznaczeniu czy moja niechlujność, czyli tylko, że faktycznie tak jest. Tu, gdzie jest przewężenie, to jest wyższa prędkość, ale niższe ciśnienie.
No i już prawie na sam koniec nie byłabym sobą, gdybym nie zadała Wam zagadki dotyczącej poniekąd treści tego wykładu. Do tej zagadki, zanim rozwiążecie tę zagadkę, no to radzę sobie przeprowadzić taki eksperyment, a będziemy do niego potrzebowali pudełko, nie musi być żółte, świeczkę, którą ustawimy za pudełkiem. Tak mam nadzieję, że tutaj na slajdzie oddałam orientację świeczki i pudełka w przestrzeni. I będziemy potrzebowali suszarkę, którą ustawiamy po drugiej stronie, tak żeby ona była troszkę przed pudełkiem. No i teraz co robimy? Włączamy suszarkę, mamy podmuch powietrza, a pytanie do Was jest takie, w którą stronę odchyli się płomień świecy. Na tę zagadkę będziecie mogli odpowiedzieć w quizie, który będzie udostępniony dla Was i będzie dotyczył tego wykładu. Zanim to zrobicie, to oczywiście radzę, tak jak mówiłam, zrobić to doświadczenie. Taki eksperyment to nie jest trudne. Oczywiście zamiast pudełka możecie użyć jakiejkolwiek innej bariery, przeszkody. No a oprócz tego polecam Wam, żebyście pomyśleli, jakie jeszcze sytuacje w życiu codziennym są związane z tym prawem Bernoulliego. Czy ono jest przydatne, czy ono jest bezpieczne, czy mogą być jakieś niebezpieczeństwa, które z tego wynikają, czy człowiek to na przykład wykorzystał w jakimś przydatnym celu, czy jakieś urządzenia życia codziennego działają w oparciu o to prawo. Sugeruję Wam, żebyście się rozejrzeli po domu, czy w takich codziennych sytuacjach zadali sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje, no i szukali odpowiedzi na to pytanie. Oczywiście nie tylko chodzi o prawo Bernoulliego. Zachęcam Was, żebyście w ten sposób postrzegali cały czas tak patrzyli na życie i szukali tam jakichś fizycznych praw, no bo to jest bardzo ciekawe. No a na dzisiaj to jest z mojej strony wszystko. Zostawiam Was z zagadką. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i pod kodem QR, który tutaj macie, mam nadzieję, że on Wam zadziała, jeżeli sobie na przykład zeskanujecie go telefonem, a jeśli nie, to pod filmikiem na YouTubie będzie link do quizu. Zachęcam Was, żebyście wzięli udział w tym quizie, odpowiedzieli na kilka pytań i również jeszcze są tam dwie zagadki dla Was. Jeżeli tak jak ja lubicie je, no to nie możecie tego ominąć, także klikajcie w quiz, a ja czekam na Wasze pytania. Jeżeli jakieś są, to z przyjemnością na nie odpowiem.